Co macie pod kloszami? Fuj, Julie ma kurze łapki. A Mia Happy Meal, super! Zastanawiam się, co będzie smaczniejsze w połączeniu z czekoladą. Co oni włożyli do mojego Happy Meala? Wow, to frytki i burger! Nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję.
Cool.
Przepyszne fryteczki. Ciekawe, jakie będą z czekoladą.
Okay.
Spróbujmy. O tak, ale dobre. Obleję czekoladą wszystkie frytki naraz. Rewelacja. Właśnie widzę. Ech, skończyły mi się frytki. Przejdźmy do burgera. Zamierzam od razu zanurzyć go w czekoladzie. Z frytkami mi smakowało, z burgerem też będzie nieźle. To jest takie smaczne. Julie, tak mi przykro, że tego nie spróbujesz. Nie mogę się zatrzymać. Chcę zjeść wszyściutko. Mia, ale apetyt. Widzę, że ci to bardzo posmakowało, aż palce liżesz. Julie, teraz twoja kolej jeść kurze łapki z czekoladą. Wpadłam na genialny pomysł, zaraz się zabawimy. Ej, co ty wyprawiasz? Jedz już kurze łapki. No dobra, próbuję. Muszę dodać więcej czekolady, żeby nie czuć ich smaku. Fuj, to jest okropne, ale to challenge. Ochyda. Tu nawet czekolada nie pomaga. Julie, brawo, że zjadłaś te wszystkie łapki. Będziesz miała więcej szczęścia w następnej rundzie. Popij to wszystko czekoladą. Może to sprawi, że poczujesz się trochę lepiej. Mia chce być pierwsza? Nie? Dlaczego nie Julie? Ona naprawdę chce. Hurra! Szybko podnoś klosz. Kurczę, masz cytrynę na patyku. W sumie kwaśne i słodkie powinno do siebie pasować. Nie martw się o to zbyt wcześnie. Julie, co ty masz? O rany, lizaka i kolorową posypkę. Super. Czuję, że to będzie dobre. Nie chcę tego jeść, przecież cytryny są naprawdę kwaśne. Skoro Mia nie chce, to ja zacznę. Najpierw obleję lizaka czekoladą. A teraz obtoczę w słodkiej, kolorowej posypce. Jakie to jest piękne!
Cool.
Zjadaj swoje cytryny, Mia. Cytryny? No dobra, spróbuję bez czekolady. Fuj, kwasota! A teraz z czekoladą. Powinno być o wiele lepiej. To przecież czekolada. Próbuję. Chociaż mam pomysł. Julie, patrz! Odwróciłam jej uwagę, więc to po prostu wyrzucę. To nie tak, pomyliło ci się. No dobra, dobra, zjem ją. Mam dwie cytryny i całą pyszną fontannę czekolady.
Próbuję. Jakie kwaśne! Ale czekolada troszkę pomaga. Fuj, skończyłam. Zjadłam wszystko. Jesteś zadowolona? Teraz nie czuję buzi. Jakie to jest kwaśne. Mia, znowu chcesz być pierwsza? No dalej. Wow, ciastka. Jesteś szczęściarą. Julie chyba nie bardzo. Krewetki? Mia, zaczynaj. A Julie niech się przyzwyczaja do smaku krewetek w czekoladzie. Z chęcią! Te ciastka są takie pyszne, a czekolada tylko poprawi ich smak. Aż mi ślinka cieknie. Jakie dobre. Dasz mi kawałek? Chyba żartujesz. Masz swoje krewetki. Dla mnie samej ta porcja jest za mała. Teraz zjem naraz dwa ostatnie ciastka. Jeśli nie zjem odpowiedniej ilości, to będę zła i smutna. A chyba tego nie chcemy, prawda? Ale wiem, co chcemy. Chcemy zobaczyć, jak zjadasz swoje krewetki. Krewetki? Nie chcę! Chociaż może z czekoladą będzie lepiej. Spróbuję. Już gryzę. Fu, jakie to okropne! Jak ludzie to jedzą? Same w sobie są paskudne, a z czekoladą są jeszcze gorsze. Krewetki zepsuły smak czekolady. A rozprawię się z nimi naprawdę szybko i może następnym razem dopisze mi szczęście. Kto wygra i jako pierwszy podniesie klosz? O, Mia wygrywa. Pospiesz się i otwieraj, jestem ciekawa, co masz. Żelkowe spaghetti. Jest pyszne. Mia, jesteś taka zabawna. Julia, ty co masz pod kloszem? O rany, to ostra czerwona papryka. To straszne. Słyszałam, że po nich buzia płonie przez tydzień, a z buzi idzie ogień. Julie, będziesz musiała je zjeść. Nie masz wyjścia. Nie chcę tego jeść. Może czekolada mi pomoże. No dobra, próbuję. Jest lepiej? Muszę to szybciej zjeść. Nie no, czekolada nie pomaga. Moja buzia płonie. Nie denerwuj mnie. No dobra, dobra, tylko nie krzycz. Zjem wszystko. Jestem teraz Wolverine. Albo tygrys. Jeszcze nie zdecydowałam. No dobra, próbuję. O rany! Jak to piecze! Pomocy! Tu jest woda, hurra! Czuję się lepiej.
Dobra, a ja mam makaron. Więc muszę go zjeść w odpowiedni sposób. Jak prawdziwy samuraj zjem go pałeczkami. Mam nadzieję, że będzie dobre. Zanurzam w czekoladzie. No to jemy. To jest pyszne, a z czekoladą to bomba. A teraz napełnię czekoladą całą miskę.
Oh, really?
O rany, mam teraz słodkie spaghetti. Zjem to wszyściutko naraz. Julie, nie smuć się. Kiedyś na pewno ci się poszczęści. To było niesamowite. Co jest pod moim kloszem? Fuj, to śmierdząca zgniła ryba. Strasznie cuchnie. Julia, ty co masz? A ja mam hot doga. Ekstra. Wreszcie mam szczęście. Widzę twoje spojrzenie. Zapomnij, nie mam zamiaru się z tobą dzielić. To jest tylko dla mnie, zjadaj swoją rybę. Ale z ciebie koleżanka. Chcesz, żebym zjadła tą paskudną rybę? No dobra, to zjem. Może z czekoladą będzie lepsza. Albo nie. Dobra, lecimy z tym. Fuj, to jest obrzydliwe. Fu, zjadłam. To było paskudne. Nie polecam tego nikomu.
Amen.
Dobrze, nadeszła kolej na mojego pysznego hot doga. Nigdy wcześniej nie jadłam go z czekoladą.
Cool.
Jest naprawdę dobry. Każdy powinien go spróbować. Palce lizać.
Nice.
Dziewczyny, otwórzcie klosze w tym samym czasie. Mia, masz śmierdzącą cebulę. Szczęście ostatecznie cię opuściło. A Julie dostała całą paterę babeczek. Są takie piękne i kolorowe. Próbuj. Tak długo czekałam na szczęście i oto jest. Tęczowe babeczki. Takie pyszne. Zdecydowanie zjem je wszystkie, a czekolada mi w tym pomoże. Są bombastyczne. Co chcesz, Mia? Mam się z tobą podzielić? Oczywiście. Proszę. Trzymaj, ale najpierw sama je zjem. <laughs> Haha, żartujesz sobie ze mnie? Szczęście w końcu mi dopisało. Nie podzielę się z tobą. Nie oddam ci moich babeczek. Masz pyszną cebulkę, więc ją jedz. No dobra, spróbuję cebuli z czekoladą. Nowe eksperymenty i smakowe kombinacje. Może mi się spodoba.
A może nie. Fuj, to jest paskudne. Te cebule sprawiają, że chce mi się płakać. Nawet nie wiem od czego bardziej. Od tego, że muszę to jeść, czy od tego, że ta cebula jest taka paskudna. Julie, dziękuję za wsparcie. Mam pomysł. Nie chcę płakać, więc zatkam sobie nos spinaczem. Ups, przepraszam. Dziewczyny, chcemy wiedzieć, co macie. Podnieście klosze. Fuj, Mija, to ostrygi. Nie zazdroszczę ci. Co ma Julie? Wow, pianki marshmallows i posypka. Tak, znowu mi się poszczęściło. Tak się cieszę, że mam taki smakołyk. Fajnie będzie ich spróbować z czekoladą. Dodamy troszkę kolorowej posypki.
Awesome!
Idealne i bardzo pyszniutkie. Zresztą nie miałam wątpliwości. Mija, teraz twoja kolej. Mam śmierdzące ostrygi. Są takie brzydkie. I żyją. Jak je jeść? Co to jest? Specjalny widelec do ostryg? No to spróbujmy. Najpierw napełnię muszelkę czekoladą, może dzięki temu będzie lepiej smakować. Nie chcę tego jeść. A teraz użyję specjalnego widelczyka do ostryg. Ble, to jest paskudne. Nie polecam nikomu tego połączenia. Ale mam jeszcze dwie ostrygi. Zjem je jednocześnie, żeby jak najszybciej mieć to za sobą. Fuj, chyba się przez to rozchoruję. Mia, brawo, dałaś radę. A ja mam całą piramidę. Wow, ale ze mnie szczęściarz. Tina ma tylko jedną. Spójrzcie, to przezabawne. <laughs> Dajcie mi spokój. Tak, mam tylko jedną gumę. I w dodatku jej nie złapałam. Tina, ty to jak zawsze. No dalej, i tak musisz ją zjeść. Czekamy na ciebie. No dobra. Jest całkiem smaczna. Patrzcie na mojego balona. Ups.
Really?
Aha, co za ubaw. Fuj, co ty zrobiłaś, Tina? A, zdejmijcie to ze mnie. Daj, pomogę ci. O nie, wyrwałem ci brew. O rany. Oskar, co ty zrobiłeś? Naprawię to, proszę. Okej. Brew jest na swoim miejscu? Uff, hurra! Ej, ty! Co jest?
What?
Twoja kolej. A, no tak. Uwielbiam gumę balonową. Jestem zdecydowanie lepsza w dmuchaniu balonów niż Tina. Zaraz wam pokażę.
Wow, widziałaś to? Nadmuchała wielkiego balona. Ej, Oskar, a może rozwalimy tego balonika, co? Świetny pomysł! Co ty zrobiłeś? Mam teraz brodę z gumy. No i z czego się śmiejecie? Zaraz przeżuję to jeszcze raz. Fuj, to naprawdę obrzydliwe. Gotowe, twoja kolej, Oskar. No ruszaj. No dobra, to zaczynam. Auć, zburzyłem wieżę i teraz boli mnie ręka. Ej, zabierać te ręce, to jest wszystko moje. O, ta guma smakuje całkiem nieźle, nadmucham balona. Patrzcie, fajny, co nie? Jest idealny. Super. Ej, nie dotykajcie go, bo go przebijecie. Lepiej przywiążę go do krzesła. I nawet na niego nie patrzcie. Nadmucham jeszcze więcej balonów. I jeszcze więcej. Co za nudy, Oskar, długo jeszcze? Skończyłem! Cała masa balonów. Ej, co się dzieje? Czy ja lecę? Dziewczyny, pomocy! Wow, żelkowe oczy, uwielbiam je. A ja mam ich całą górę. Aha, Tina, patrz! Julie znowu nie ma szczęścia. Ma tylko jedno żelkowe oko. No i co z tego? Jedno oko też jest fajne. Mogę rozciągnąć przyjemność. W środku jest naprawdę pyszne truskawkowe nadzienie. Super! Palce lizać. Oskar, twoja kolej. Świetnie, bo jestem taki głodny. Ej, tak właściwie to moja kolej. A no tak, masz rację. Mam średnią porcję, więc poradzę sobie z nią naprawdę szybko. Zobaczcie, co wymyśliłam. Jak wam się podoba mój manikir? Fajny, prawda? Jest też pyszny. Ale czad! Tina ma niezłego farta. O tak, po prostu kocham żelki. O nie, co z moim gardłem? Nie mogę oddychać. <laughs> O nie, Tina! Czy wszystko w porządku? Wow! Uff, dzięki, Oskar. Zapomnij! Teraz moja kolej, żeby coś przekąsić. Wskakujcie żelki do mojej buzi. Ach, niesamowite! Te żelkowe oczy są takie pyszne. Po prostu nie mogę się oderwać. Ej, przestań! Ale ja też chcę. Tu jest porcja tylko dla jednej osoby. Czyli dla mnie. Wy już zjadłyście swoje porcje, ta jest moja. Prawie skończyłem, zostały mi tylko dwa żelki. No to daj nam proszę po jednym. Szybciutko. Tak, akurat dla nas wystarczy. Nie i jeszcze raz nie. Ach, to było naprawdę pyszne. Czy ja mam oczy na całej twarzy? Aaaa!
Wow, to frytki! Jak to? Dlaczego mam tylko jedną frytkę? Nawet średnia porcja to za mało. Wow, to mój szczęśliwy dzień. A, Julie ma znowu jakiegoś okruszka. No bardzo zabawne, naprawdę. Ach, co za zapach. Biedactwo, no zjadaj już! Zjem kiedy i jak będę chciała. O, teraz mam dwie frytki, są takie smaczne. Niesamowite. Oskar, do dzieła, na co czekasz? Mówisz, masz. Zjem sobie moje fryteczki z sosem. Pyszne, co, Julie? Palce lizać. Chyba wiem, jak dać mu nauczkę. Dodam mu ostrego sosu, kiedy nie będzie patrzył. To będzie przezabawne. Ekstra! Niczego nie zauważył. To będzie epickie. Ale to jest pyszne. O rany! Gorąco mi! Jestem cały rozpalony! Aaaa! Chwileczkę! Wiem, co robić. Uratuję cię, tu jest woda. Uff, przeszło mi dzięki, Tina. Nie ma za co. Ej, przestań chlapać, Oskar! Przepraszam, już jest okej. Mam świetny pomysł, jak zjeść moje frytki. Wezmę troszkę keczupu i wyleję go na wierzch, jak fontannę. Właśnie tak. Super, to wygląda mega pysznie. Ech, skończył mi się keczup. Zabierajcie ręce, to wszystko jest moje. No co za pyszności. Ale z niej chciwuska. Już wiem, założę się, że nie zauważy, jeśli ukradnę jedną fryteczkę. Pyszka. O nie! Frytka utknęła mi w gardle. <laughs> Czekaj, pomogę ci. No wyłaź w końcu. A, to boli! Daj mi go tu. I cyk. Och, to nie zadziałało. No dobra, zaraz się bardziej przyłożę. Oskar! Czy to była frytka? Czy to była moja frytka? Prawie umarłem. To za karę. Ech, tym razem ja mam jednego pączka. No dobra, spróbujmy. Co? O rany, farciara z ciebie! Zgadza się, mam całą górę pączków. Nareszcie i mnie się poszczęściło. Super, starczy dla nas wszystkich. Ej, spadać stąd, te pączki są moje. Zaczynaj, Tina. No dobra. Mam pomysł. Skoro mam tylko jednego pączka, to zjem go w wyjątkowy sposób, jak w restauracji, z nożem i widelcem.
Życzcie mi smacznego, moi drodzy. Jaki pyszny. Czuję się jak z wyższej sfery. Oskar, twoja kolej. No wspaniale, w końcu zjem moje pyszniutkie pączki. O nie, gdzie twoje maniery? Nieważne, najważniejsze, że to mi tak smakuje. Te pączki są boskie. O, zostały jeszcze okruchy. Co za uczta. Fuj, nie mogę na to patrzeć, zachowujesz się jak zwierzę. Skończyłem. O, dokładka. Zapomnij, masz już dość. Te są moje. No co za cudowności. Mam świetny pomysł. Zbuduję wysoką wieżę z pączków. To będzie naprawdę coś wyjątkowego. A całość zjem jak burgera. Jak to zmieścisz w ustach? Fajnie to wygląda, co? O nie! Zaraz się z tym przewrócę! Nie! Ups. Co z tobą, Julie? W sumie dopóki nie patrzy, możemy zjeść po pączku. To było coś. Spoko, częstujcie się.